Ja, Karol, wypożyczamy tą łódź? Hmm?
Kradniemy im, damy, kradniemy.
Hmm?
Umiemy pływać, umiemy, pilniemy po nią i kradniemy. I wywalamy.
Jak piraci, to musimy znaleźć szybszą łódź, która by ją dogoniła.
No. No to tak, mamy do wyboru.
No, całkiem sporo. Te łodzie są do wyboru. Musimy znaleźć jakoś, wiesz, co, to otwarta jest. No, chodź, zobaczymy. Kurczę, wszystko zabezpieczone. To nie będzie takie proste. O. O, ale wiesz ty co? To mam znajomych i wypożyczymy zaraz dobrą, fajną łódź i popływamy.
Swoje.
Takiego ścigacza.
Ale kaczka.
Aha, kaczki są. Jakby co, słuchajcie, wszyscy jesteśmy na wyspie. To jest to oczywiście mała wyspa. A ty gdzie? Ławeczkę znalazłeś.
Kurde.
Tylko, tylko niestety w słońcu jest.
Palamy.
Ty, mam pomysł. Tą ławeczkę możemy w cień dać, tylko że widok będzie nie na jezioro, tylko na zatokę.
Tylko nie wiem, czy się...
Co ty myślisz?
Ja nie wiem, czy da się ją zabrać.
Czekaj, sprawdzę. Da się. Ale na razie możemy tu posiedzieć. Dobra, więc patrzcie wszyscy. O. Tak wygląda to miejsce. Bardzo fajnie. Byliśmy tu rok temu z pewnym sympatycznym kolegą z nami tu, który już nie jest taki sympatyczny jak był, ale pamiętamy o nim. No więc tak, jesteśmy na wyspie. I wyspa ta jest słabo oddzielona od lądu, jest taka malutka, służy po części za przystań jachtową, jednocześnie takie ma fajne kamieniste brzegi i tu fale się odbijają. No, fajne. Chlupotają, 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 fajne, dobra. A tu Karolek się odpoczywa, to znaczy się opala. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. No, na razie opalamy się.
No trzeba się opalać, trzeba.
O, jaka żarówa. Do zobaczenia.